Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wsadzić kartę SIM do telefonu Oppo Reno dwanaście F. Na początku szukamy kieszonki na kartę SIM. Znajduje się ona pod spodem telefonu, w tym miejscu. Następnie bierzemy klucz do otwarcia kieszonki, wsadzamy do dziurki i wpychamy trochę mocniej. Gdy kieszonka nam wyskoczy, wyciągamy ją. Teraz możemy zobaczyć w tym miejscu narysowaną kartę SIM oraz w tym miejscu. Jest ona podpisana tutaj jako karta SIM dwa, tutaj jako karta SIM jeden. Wsadzamy kartę SIM zgodnie z narysowanym obrazkiem. W ten sposób. Teraz, gdy wsadzimy już kartę SIM do kieszonki, możemy wsunąć ją z powrotem do telefonu. I dociskamy. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.